Siemano widzowie, ja jestem RedTony. Kolejny odcinek z eksploracji Windowsa siedem. Także kliknijmy sobie. Odpala się. Jak będziecie po prostu słyszeć jakieś dziwne rzeczy, to po prostu... To po prostu tam jest, jest sprzątany salon. Tada. Ja czasami będę też, bo ja tu mam bułkę obok, to ja też czasami będę jeść i sok jeszcze. Uwaga! I jak zagramy sobie w Painta, to zagramy sobie w taką grę. I, musi, i jeśli to się zdarzyło, to musisz zostawić łapeczkę. A jeśli się nie zdarzyło, to no to ten chociaż ten, to to udostępnij na swoją grupę czy coś. Ukośnik dał na końcu. Jak coś tak chwilowo zasłoniłem ekran, bo w podpowiedzi też miał swoje hasło. To by widzieli hakerzy. W sumie hakerzy też są sigmy, bo lubią takie rzeczy z komputerem. Pierwsze co widzimy to zlagowany ekran. Jak widzicie, w ogóle nie ma kursora, tylko ładujący. O. E. Co się tak jasno zrobiło? Aha. Aha. Nie mam bladego pojęcia, co to było. Spoko. Zacznijmy sobie klasyk C M D. I robimy... Pokazać wam, udowodnić, że to jest prawdziwy Windows. Windows siedem Home Premium.
A. Jak to się robił? A, wiem chyba. Nie, dwa tysiące dwadzieścia cztery zrobię. Już dwa tysiące dwadzieścia cztery, ale to jest nie... dwa tysiące dwadzieścia trzy. Uhu. No to jednak za bardzo nie umiem hakować, ale pa, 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 pa. Puh. A, a, a. Jednak potrafię coś. Komenda dir takie co się robi. No, teraz czas na... Nie czekajcie, bo muszę... Dobra. Ja sobie teraz spamię enterem, dlatego to tak dziwnie wygląda. No, chociaż... Nach bro, seriously? Wait, wait. Weź mi daj kliknąć w internet. Y. Nach bro, seriously? O, o. Co i co? Co tu się odwala? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Pokażę wam, co robi tu tab. Tab. No klikam ten tab, to co? Chyba więcej okien musimy mieć. Dobra, sticky notes sobie odpalam. Dobra. I teraz może tab. Nie.
What the bar the class? A może tu tam trzeba? Nie. To i tak nic nie da. No, seriously? Ale słuchajcie, w takim razie... No i widzowie, patrzcie! Tak gdzie... Sekunda, sprawdzę coś na... Ser... S... Uwaga! U... Uwaga! Serio? Jest ten komputer z moją siecią połączony. Ściwko. I widzowie, pa. Robię. Tego nie ma już chyba w dziesiątce opcji. Gadżety! Poza tym ja chcę mieć małe ikonki. Ale ten, ale ten miernik C P U jest wielki. Ale bagujący się. Jaki mały uruchom. Co to jest? Pa, normalnie tu sobie mogę dać? Ale te gadżety fajne są. Dobra. Jest to coś to przypomina. Coś to przypomina. Poczekaj. No i co? I co mam tu pokazać? Odcinek, odcinek, gdzie rysujemy Amongusa, Susa. Dobra. Robimy Amongusa Susa. I serio, że serio, tego live'a nie było. Jest. A jakie cieniutkie. Nie, <laughs> to jest fajne jednak. I czekajcie. Narysujmy bloczek z Minecrafta. Czyli tak. Dobra.
To jest ten kolor, tak. To musi wam przypominać logo Minecrafta. To teraz. Ej, a zrobimy miniaturowe ten. Miniaturowe logo Ro- Robloxa. W ogóle wrzuciłem nowy short na kanał, to zobaczcie. I to jest tak. Patrzcie, jaki małe zaznacz. <laughs> Roblox nie Minecrafta, ha ha ha. I pa. Normalnie fajnie to wygląda. I pokazać wam buga? Też tak nie powoduje, że wygląda fajnie. Turu. Drzwi z Robloxa powstały. Torsy, tarara. Ta, ta, tara. Dobra. Ej, robimy Amongusa. Kolejnego Amongusa robimy. He. Pa, jaki dziwny. Tu tak.
Panie, no ale fajne to jest. Dobra, robimy świat z Minecrafta. Nowy. Nie. Bye bye. <laughs> No mnie to gówno obchodzi. <laughs> Słuchajcie. Te, to oto dziadostwo, co przed chwilą widzieliście, to po prostu takie coś dziwnego. Rysujemy M C. W przyszłości mogę zrobić nawet serwer Minecrafta. Zacznijmy od G U I. Trzykratkowo grubość, czterykratkowo. Dobra, nieważne. Po prostu tak. I możliwe, że kiedyś pokażę odcinek, w którym robiłem swoje. Kiedyś tworzyłem animację w Paincie trzy D. Tak, można robić animację w Paincie trzy D, gdy też to, gdy też się zdziwiłem. Dobra, nie chce mi się rysować, wiecie co? Nie zapisuj. Wejdę sobie w Google'a. Czemuż nie mórz? Bardzo sus. Opera jest bardzo dobra. Gdyby była sponsorem dzisiejszego odcinka, to bym powiedział, ale mogę powiedzieć. Opera ma G X Mod, a G X, G X Corner, no i G X Games, ale to już opowiem wam w późniejszej części odcinka. Sus Opera, Sus Firefox, Sus, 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 ty. Czekaj, to jest y, y, Sus Chrome.
Cóż kursor! Pa. Co ja narysowałem? Chyba każdy wie. No tego chroma to miliony razy trzeba robić. Lag muzgu. O, o. Co tu się odwaliło? Lag X D. No i to mogę napisać. <laughs> Fajnie. No bo wiecie co, to jest taki jakby wiersz. No, co ja to jest? I zaraz powiecie K, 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 K. To po prostu tak to się będzie dziać. Wiersz wprowadzenie jest za długi. Szkoda. No. Why so serious? Bluzki mam za chwilę mi wyskoczyć. Ja nie mogę ten komputer tak... O, shit. Mogłem nie wchodzić w neta. Zamknij. Wiecie co? To chyba na tyle, tyle na koniec. Wiecie co? Ja. Tak. A czekajcie, może to nie będzie koniec odcinka. Tu jest... Shit. Shit. Wychodzę. Dobra, widzowie. Pożegnajmy się. Powiedzcie papa komputerowi. Krzycząc tym na całe pół domu i nara.